Witajcie w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings 2. Tak, to jest odcinek... Który? Odcinek nasz trzeci z naszej piątego sezonu. Gramy Imperium Bizantyjskim i staramy się stworzyć wielkie Imperium Rzymskie, odnowić je. O Boże, przepraszam. Odnowić wielkie Imperium Rzymskie. To zobaczymy, czy nam to się uda. Tak, dlatego ruszamy do gry. Ruszamy, ruszamy. Dzisiaj musimy sobie poradzić z tymi przeciwnikami, którzy mają zamiar naszą władzę obalić. Może nie tyle co obalić, co bardziej starają się ją pomniejszyć i zmniejszyć nam nie inwestyturę, tylko autorytet koronny. A może jak zabijemy jednego z ich głównych przedstawicieli, to może będzie lepiej. Może tutaj... Nie będę nikogo kastrował, tym bardziej nie będę nikogo oślepiał. Ten syn nie dziedziczy. Jak pewnie pamiętacie, musiałem zniszczyć pewne tytuły swoje. Mianowicie stworzyliśmy Królestwo Grecji, które musieliśmy zniszczyć, gdyż Królestwo Grecji objąłby nie ten syn, co chcieliśmy. Objąłby syn starszy, a w przypadku naszym większość tytułów obejmuje nasz syn młodszy. Bo on jest pierwszym urodzonym w purpurze, tak. I to jest właśnie ten problem. No, wyślemy go do zmieniania religii tutaj. Ci mają dość dużo, to mnie denerwuje. Poczekamy, może im podlepszą się dzięki no już trwającym turnieju. Trwającym turnieju, może to nam da przewagę w sensie takim, że może ktoś tu stąd wyjdzie, przekona się do nas. O, jeden wyszedł, ten, którym polepszaliśmy stosunki. Mhm. Inna sprawa, że nie mamy zbyt dobrych cech, własnych cech, bo jak widzicie mamy kłamstwo, no jak to się nazywa, jak jest towarzyski, to jest przeciwieństwo, czyli no skryty taki, no nie pamiętam jak to po polsku powiedzieć. Więc tak powiemy. Dobra, skończyły się turniej, skończył się i może im się podlepszy na tyle, że może wyjdą z tego. Nie, to jeszcze nie o to mi chodzi.
Im się jakośkolwiek zmieni? No nie wiem, czy im się zmieniło. No nieważne. No dobra, nie możemy trwać tak w bezruchu. Tylko wypowiadamy im wojnę. Tak, chcemy ostatecznie jakby troszeczkę już połączyć te nasze ziemie. Dobra, to tak, na sam początek ci. Aha, dobra, zanim zapomnę, bo jesteśmy, tutaj się będę zbierał wojska, to tam jest rzecz nie aż taka ważna. Uff, naprawdę. Nie aż taka ważna rzecz, jak będę zbierał wojska. Ważniejsze jest to, że tworzę, jak pewnie na pewno zauważyliście, tworzę inną serię oprócz tej, którą teraz gramy, czyli z gry Crusader Kings 2. Mam serię z gry Fez. Tak. Na pewno zauważyliście, bo co jakiś czas się pojawiały odcinki z tej gry. Jednak ja osobiście również zauważyłem, że nie cieszy się ta gra popularnością wśród was. Czyli jak tak się przyglądałem całym wynikom, to ta gra raczej osiąga bardzo słabe wyniki oglądalności. I to właśnie jest, tutaj zadam wam pytanie, czy w takim razie mam tą grę nadal nagrywać? Bo z tego, co widziałem, w momencie, kiedy Crusader Kings osiąga 50, nie wiem, 50, tak powiedzmy, około 50 wyświetleń na jeden film, co jest no dobrym wynikiem jak na taką liczbę subskrybujących, około 50 wyświetleń, to tam to osiąga zaledwie 10 może. Dlatego to jest, właśnie kieruję to pytanie do was. Czy wy chcecie tą serię? Bo jeżeli nie, to ja przestaję nagrywać z tej gry Fez i szukam coś innego jeszcze dodatkowo. Coś, jakąś nową grę do nagrywania. Nie wiem, co by się zdarzyło, co byśmy mogli wziąć. No po prostu coś bym znalazł na pewno, bo mam trochę tych gier. Ale no najpierw chcę się dowiedzieć, czy mam przestać nagrywać grę Fez. To jest to pytanie podstawowe dla was. I z tym pytaniem was zostawiam. No jeszcze może nie do końca zostawiam, bo odcinek będzie trwał jeszcze. Ale w pewnym sensie zostawiam, żebyście się zastanowili, czy chcecie tą serię oglądać. Tak, to jest takie jedno pytanie. To jest tak pewnie, ten odcinek pojawi się jutro, dla was dzisiaj, <laughs> dla mnie jutro. Czyli dnia, to będzie dzień, to będzie 16 lutego, tak, to będzie 16 lutego, dokładnie niedziela.
Mnie jutro nie będzie na miejscu, że tak powiem, w domu. Dlatego muszę to umieścić troszeczkę, no po prostu umieszczę to w taki sposób, że jakby to powiedzieć, wezmę, powołam jeszcze, a to zobaczymy. <coughs> Zaplanuję sobie to umieszczenie. Tak. No i pytam się, jedna osoba napisała mi, żebym jakby co, żebym napisał, czy mam zamiar, jak będę miał zamiar, napisał, no żebym wam powiedział, kiedy będę miał zamiar na dłużej przerwać nagrywanie. Dlatego ja wam mówię, że ja nie mam zamiaru na dłużej przerywać teraz nagrywania. Dlaczego? No nie wiem, czy jest jakiś powód dlaczego. No, <laughs> gramy dalej po prostu. I nawet jest teraz bardzo sprzyjająca dla nas sytuacja, bo w tym momencie mamy, ja dokładnie mam ferie. Tak, od tego weekendu rozpocząłem ferie. Tak, zimowe ferie, dlatego będę miał czas, żeby nagrywać po prostu. Wtedy, kiedy będę mógł, na pewno będę nagrywał, żeby zgromadzić tego materiału jak najwięcej i żeby móc wam ten materiał... Nie, nie może tego być. I żeby móc wam ten materiał przekazać. Czyli wrzucić po prostu na YouTube. No i tak, to jest to. No i to jest chyba tyle z tych spraw technicznych. Ciągle pewnie pamiętacie, miałem zrobić konkurs. Tak, ja wiem o tym, że miałem zrobić konkurs. Ja cały czas o tym pamiętam. To jest <laughs> może nie tyle najgorsze, no cały czas pamiętam o tym, że mam zrobić konkurs. Mam nagrody. Nagrody już mam, mam już dwie gry, które będą nagrodami. Ale jeszcze do końca nie mam sprecyzowanego samego tematu konkursu. Czyli jeszcze do końca nie wiem sam, co będzie tym tematem konkursu. Myślę, że no cóż, no nie mamy za dużego wyboru w sensie gier, dlatego myślę, że coś będzie to związanego z samą grą Crusader Kings. Ci mi się zbuntują. Który jest przywódcą? Ten, gdzie on jest? To jest tu, oho, Achaja. Coś, no dobra, coś związanego z grą Crusader Kings, ale jeszcze dokładnie nie wiem co. Tak. Dlatego na pewno będzie. No i po prostu wyczekujcie na to. Dobra, wygraliśmy. Możemy teraz rozwiązać nasze wojsko. I tutaj hop, rozdawać tę ziemię jak najszybciej. Bo potem będą na nas tacy źli za to, że mamy No, że mamy za dużo ziem. Dobra. Bierzemy jakiegoś Holymana. Jednego na razie, zobaczymy, ile mamy w ogóle na... Nie, to są tu. Hop. Ten może być, być i bierzesz tak. Co to jest za duchy tutaj w ogóle? Co tutaj jest w ogóle za duchy? Armenia Minor. Tu była, w Tarsie była stolica, więc zostawimy tak, jak było, czyli to dostaniesz i dostaniesz to. A jakaś jeszcze jeden... Okej, jestem z powrotem już w grze i możemy ruszać znowu. Musiałem na chwilę przerwać. Dobra. Czyli mamy tutaj tych swoich temu też dajemy tą ziemię. I tworzymy ten emirat. Czy to teraz duchy. Przekazujemy te duchy temu. Jak on się nazywa? To jest to. A to też do tego należy. A, takie buty. No to jest... A nie, to też był. No dobra, no to mam... No to okej. No i niestety ci rosną w siłę. Ci rosną w siłę. To jest niestety bardzo niedobre. Ja sam nie mam zbyt dużo wojska. <clears throat> To jest pewnie też ten problem. No dobra, dobra, tutaj są jakieś problemy z mieszkańcami. O, tutaj było nawet całe prawie ortodoksańskie, no nie, prawosławne, mówmy po polsku. Więc jest fajnie. Jeszcze nie możemy. Jeszcze nie. No dobra. No cóż, zdobyliśmy kolejne tereny. Ta niech zyska... Okej, zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Ci już o, troszeczkę mi spadło. To dobrze. Nie wiem, ten mnie nie lubi, bo mu za bardzo podpadłem w sensie takim, że chciałem go zabić. <laughs> Po prostu. Nie, to jest za mała siła. Ten mnie nie lubi, bo nie lubi, bo pewnie jestem tak. A, bo... Ten mnie nie lubi. A, zniszczyłem tytuł, no tak. No tak, przecież jak zniszczy się tytuł, to oni od razu mają na mnie hejta, że tak powiem. Mój syn, jeden z następców, jest gotowy do nauki. Dlaczego ja nie mogę? Bo mam swoją córkę. A ja córki nie chcę, ja wolę syna uczyć, bo kto wie, jeżeli będzie lepszym synem, lepsze będzie miał cechy, to może to on będzie właśnie tym, który obejmie władzę. No to już, jak to już pozostawię wam domysły. <laughs> Nie no, myślę, że domysły nie są trudne, ale po prostu wtedy jakoś się tym zajmiemy. Dobra, Cypr? Czy nie Cypr? To nie jest Cypr. Jaki Cypr? Ci mają ciągle za dużo. Ja nie...
Czuję, że lekko mam związane ręce przez tych właśnie, przez ten plot, bo mnie denerwuje, że ja muszę... Military Organization damy? Że ja muszę tutaj się martwić, czy oni mnie przypadkiem nie wypowiedzą wojny, jakie będę poza, że tak powiem, terenami swojego państwa, walcząc o to, żeby im było dobrze, prawda? I czy oni wtedy nie wezmą i nie zrobią mi jakiegoś ogólnoświatowego powstania. Dobra. Dobrze, że od początku byłem primogeniture, czyli primogeniturę. To mi się zawsze podobało i uwielbiam ten... <coughs> uwielbiam to. Jak wygląda sytuacja w innych państwach? Coś tu się nam zrewoltowali, które tutaj znowu... No dobra, no to znowu bierzemy po troszeczkę z różnych ziem znajdujących się w pobliżu i się spotkamy w jednym miejscu po prostu, to będzie najlepszy sposób, tak. Hop, tutaj. Nie, ci też pójdą tędy. Nie, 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 po co mi statki? Stąd jeszcze wezmę ich, z tego nowego, tam dużo nie dali mi. Ale cokolwiek, tam 1200 jest, więc to też nie jest jakaś straszna liczba. Dobra, to wyjdziecie tędy. I stąd jeszcze weźmiemy z jakiegoś swojego terenu. Nie, wy też tędy idziecie. Dobra. Czy ci będą przed tamtymi? Będą przed tamtymi, dlatego tych rozwiązuję i połowa wołam ich tutaj po prostu. Będzie to łatwiejsze. O wiele i na pewno nie zginą nasi przez to. Jakiekolwiek jednostki nasze nie zginą przez to. Na razie wygrywamy, chociaż tak naprawdę nic jeszcze nie zrobiliśmy. Tak samo tamci jeszcze za dużo nie zrobili. Tu jest ten. Damy tego i dokonamy takich małych hop, hop, hop. I pójdziemy tutaj, na Węgry. I trzymajcie kciuki, żeby się udało. Zobaczymy, może się uda. Może się uda. Oho! O, udało się. Dał mu pozwolenie tamtejszy władca na szerzenie wiary. Czyli na razie jest dobrze. <clears throat> Na razie się wszystko idzie w dobrą stronę. I może być, że jeszcze nam się coś tam uda zmienić. Najpierw zniszczymy tych już. Pyk, pyk, pyk. Moja żona jest w ciąży po raz kolejny. Nie wiem który, dobra.
Idziemy dalej. <gasps> Co to jest? Aha. It's not big deal. Aha, to jest coś jakieś z prawami. Nie, no nie, nie będziemy zabierali papieżowi, no mojemu patriarchowi ziem. Shia, gdzie to jest? To jest tutaj. To jest nowa religia jakaś. Gdzieś tu się pojawiła. Nie wiem, co to chodzi jeszcze, bo jeszcze niczego nie widać na razie. Dobra, tych pokonamy już, pokonamy, możemy podziękować im za jakąkolwiek walkę, rozwiązać jednostki i sprawdzić, jak tam O, spada im ilość popierających ich możnowładców. Widzę. To dla nas tylko lepiej, prawda? To jest dla nas, Boże, tutaj ta Lotaryngia nieźle weszła. To jest, jeżeli chcemy <clears throat> odbudować nasze cesarstwo, to przebywanie Lotaryngii na tych ziemiach jest dla nas bardzo niebezpieczne. I niestety będziemy musieli poczekać, aż się zniszczy. Widzę, że jesteśmy drudzy w ilości wojsk. No to bardzo fajnie. Temu wyślemy gifta, niech się cieszy, że tak bardzo dziękujemy, że nas przyjął. Z otwartymi rękoma? Rękoma chyba. <laughs> Otwartymi dłońmi. <laughs> Ramionami, o tak powiem. Polska w rozsypce, wszystko w rozsypce. Udało mi się coś... Lykandos, to jest chyba tutaj jeden z ostatnio zdobytych. Tak, tutaj. No to bardzo fajnie, mamy już coraz więcej naszej religii. Tak. Tamci nie są dla nas już raczej zagrożeniem. Osiągnęli poniżej 40%, dlatego dokonamy bardzo sprytnej i jakże przemyślanej... Nie, nie mogę tak zrobić. Dobra, zrobię tak najpierw. Wy się spotkacie tutaj, ale tak, wy popłyniecie tu, wy zostaniecie tutaj, a wy zostaniecie tu. Tak. Hop. Bardzo sprytnej, chociaż nie wiem, czy będzie na pewno sprytna inwazji na Kretę. Tak. A co? A co? Kto mi zakaże? Dobra, wy wchodzicie tu. Nie możecie? No to zostańcie to. Wy wchodzicie tu i teraz ok. A reszta jednostek gromadzi się tu. Tu, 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 tu. Dobra. Tak, i to będzie nasza ostatnia wojna dzisiaj. Myślę, że na tym skończymy. O, tam widzę, że coś się... Ci skąd się wzięli? Dobra, tak. Ci przechodzą na ten stateczek.
No cóż, posiadanie tak i dużego imperium, w sensie może nie tyle dużego, jeżeli patrzymy... Gdzie? Nie, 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 wyjdziecie tu. Nie tyle dużego, jeżeli patrzymy na ogólną ilość terytoriów, bo nie wiem, jak wyglądamy z terytorium, tak, tutaj. A chociaż jesteśmy drudzy. No nie jesteśmy jacyś wielcy bardzo, bardzo, bo widzę, że są może większe państwa, a jesteśmy drudzy w samym posiadaniem różnych pomniejszych <clears throat> budowli. Ale większy problem jest z tym, że nie mamy aż tak dużo wojska. I to jest tak. Wojska nie mamy aż tak dużo, to jest tylko umowna rzecz, że mamy. Ci się tutaj jednoczą, myślę, że nie przepłyną do nas żadnym sposobem, nie mają szans. Dobra. Tych, nie, tych jeszcze nie możemy zgarnąć. Dobra, to... No nie... Dobra, możecie, no dobra. Bezpośrednio na statek. Tak. Co do tych technicznych pytań, które wam zadawałem na samym początku odcinka, to na pewno powtórzę je w samym opisie. Dlatego zaglądajcie do opisu, jakbyście nie pamiętali, i bardzo bym was naprawdę prosił, bym zobowiązany <clears throat> względem, no tak jestem zawsze zresztą, zobowiązany z... Kolejny syn, zobowiązany względem was, jakbyście odpowiedzieli mi na te pytania. Bardzo bym chciał, bardzo bym wam dziękował, gdyby wam się jak gdybyście udzielili tych odpowiedzi. Tak, to tylko tyle ode mnie. Gdzie są te wojska? A tam są, okej. To tylko tyle ode mnie w sprawie tych jeszcze rzeczy. I wracamy, kończymy za jakiś czas odcinek, bo to już tak będzie wypadało. <clears throat> Żeby już powoli kończyć. Dobra, jednostki są. I możemy wejść i rozwiązać jednostki morskie, bo jesteśmy na minusie. Więc trzeba szybko, właśnie, jesteśmy na minusie, szybko wrócić do portu i rozwiązać. Niestety to jest właśnie problem, że kiedy wprowadzimy do obiegu jednostki morskie, to nagle wszystko się wali i wszystko opada, spada i nagle musimy płacić niewyobrażalnie ogromne kwoty na wszystko. No. No dlatego to jest... Ten gdzieś tam są w ogóle, nie wiem. Mają jakąśkolwiek ziemię? Nie, nie mają. Jakbym im nadał mógł. Dobra. Nadam im Kretę. Ho, ho, ho. Będą mieli Kretę. Mam nadzieję, że będą wtedy pod moim władztwem właśnie, bo to jest też pytanie, czy wtedy jak im nadam, to czy oni będą nadal moi. W sensie, czy nadal będą moimi wasalami. Dobra, sprawdzimy w takim razie. Wam nadam najpierw jakiś tutaj pomniejszy city.
I czy wy jesteście... Tak, czyli są moimi, jakby to powiedzieć, no, moimi wasalami. Teraz gdzieś tam... Nie, powinni być gdzieś wyżej. Tu są, dobra. Czyli... Nie, nadam im dalej. Nadam im całą tą wyspę, po prostu. Tak. I ostatni, nie wiem, czy tu istnieje jakieś coś jak... Kreta? Istnieje. Mogę zrobić, ale to zrobimy w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Zdobyliśmy Kretę, zdobyliśmy tutaj jakąś, chyba tak się nazywa, Armenia Minor. Minor to się chyba czyta. I jesteśmy coraz bliżej, coraz bardziej do przodu idziemy, że tak powiem. Aha, bo ci są jeszcze ci. A ja nie mogę ich... Przecież... Nie mogę ich zmienić? Nie? Ale ten już jest ortodoksem, jego następca, więc dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do komentowania, proszę was o komentowanie, zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!